Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Overwatcha. Zobaczymy, jak dzisiaj tutaj pójdzie, czy kolejny cheater będzie złapany. Nagraliśmy już parę poprzednich odcinków, możecie tutaj także zostawić łapkę w górę, bądź też komentarz, jeżeli nie zgadzacie się z tym, czy dana osoba cheatowała, czy też nie. No na razie bardziej takie demka oczywiste były, także nie trzeba było się zbytnio wysilać. Ale zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie. Na jakiego cheatera znowu trafimy. Może znowu będzie kręciołek, to już by był trzeci. Zobaczymy, zobaczymy. Mamy podejrzanego. Średni damage 120, procent strzałów w głowę 59%, <clears throat> zabójstwa 27. No to tak bym powiedział normalnie na razie. Nic ciekawego tutaj nie widzę. No oprócz tego, że z autokampą biega, co zawsze jest podejrzane. Ty, co to? Aha. Bo widziałem właśnie, celownik miał w innym miejscu, a w inne miejsce trafiła autokampa. Nie no, na razie może mu się udało akurat. Tak dziwnie mu ten celownik skacze przy strzelaniu. No ale to już takie nie obvious demko. Zobaczymy. Jestem sam ciekawy. Same banie z autokampy wali. <clears throat> Wcelowany tak nie przy rogu, tylko właśnie na środku. Bania mu siadła, kolejna. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Może zobaczymy w zwolnionym tempie, jak to pójdzie. Takie ruchy ma też. Jakby co chwilę mu brakowało miejsca na przesuwanie <laughs> myszką. Gdzie nie takie płynne przejścia, tylko takie właśnie sztywno strasznie. Biega sobie z autokampą, nie zmienia na nóż.
No zobaczymy teraz. Zobaczymy teraz. Damy sobie na połowę szybkość. No tak dziwnie to wyglądało. Pokaż, jak ten celownik mu tu chodzi. O. Kurde, co to było? Nie no. Jeszcze raz, ten strzał chcę zobaczyć jeszcze raz. Gdzie to było? Tu gdzieś. Tu zginął akurat. Ale to mi się nie podoba. Że tak powiem. Zobaczymy tutaj dalej. Ale ten strzał był strasznie dziwny.
Deploying decoy.
Tak jakby celownik mu po prostu skakał przy celowaniu. O, patrzcie, no kurde, przecież to jest niemożliwe. Mamy spowolnione tempo. No i znowu bania. Nie no, tu mi się wydaje, że jest jakiś aimbocik na tej autokampie. W ogóle zobaczcie, jak on się rusza dziwnie. Nie wyciąga w ogóle noża, nie wiem, czy ma ten nóż schowany gdzieś.
Deploying flashbang.
Popatrzał z... Flash też taki. Bo ja wiem dla kogo. Czy ma WH, no to by już wiedział, że w pałacu jeden gościu siedzi. Chyba że się dobrze kryje. Jak on w ogóle biega dziwnie. Czemu on noża nie wyciąga? Dobra, zobaczymy dalej.
Smoke! Decoy is out. Smoke!
Tutaj nam idzie, nikogo nie ma, tu nikogo nie zabije. Ale teraz damy i teraz zobaczymy. Zobaczymy w spowolnionym tempie. Nie no, ewidentnie to już nie ma nawet co. Ewidentnie tutaj na aimbocie. Ewidentnie na aimbocie. Czemu nie da się przewinąć? Co jest? Da się przewinąć? Nieważne zresztą. Ja już tu swoje widziałem. W tym spowolnionym tempie tym bardziej to było widać. <clears throat> No i też procent strzałów w głowę już mu urósł na 69. Na midzie tu nikogo nie ma znowu. Każdy strzał z autokampy w głowę, no. Ładnie. Ładnie. No ale przy tym demku już trochę bardziej się trzeba wysilić. No tu akurat teraz było czysto. Kurde, no nie wiem. Teraz znowu mu nie siadło. Nie wiem, czy mu się zawiesił tym aimbot. Kurde, dziwnie, dziwne strasznie. Strasznie dziwne, ty. O, tam też już ktoś z autokampą. Teraz zobaczymy ten strzał. Jednak nie. Tam już teammate, ale teraz od konektora tutaj wchodzą. O, zobaczymy sobie. Damy sobie na pół. Jak słychać kroki. Nie no, bez przesady. Damy 1/4.
1/4. Teraz jestem ciekawy. Smoki tutaj, wszystko. Jakie slow-mo. O, popatrzmy. O, już tam chyba widzi przeciwnika. Nie trafił. Ty no nie trafił, kurde. Nie wiem. Też nie trafił. No i tu zginął. Nie no, akurat tutaj nic nie mogę powiedzieć. Żeby coś podejrzanego było. No kurde, chociaż tego głowy strasznie dziwnie to siada. Celownik w innym punkcie, a głowa jest. Zobaczymy teraz. W pałacu ma dwóch. Ma dwóch w pałacu. Celował się. Czemu mu ten celownik tak na ścianę zjeżdża? Nie tam na wejście. Tylko tutaj tak. No i znowu nie trafił ty. Kurde. Nie wiem. Ajajajajaj. Były takie akcje. Były takie akcje, że mógł coś mieć. Kurde, nie wiem. Jeszcze raz bym sobie to może przejrzał, ale nie wiem, nie wiem. Strasznie dziwnie to wyglądało. <clears throat> Co tu zrobić? No wspomaganie celowania właśnie. Czy to było coś z aimbotem związanego? No kurde, tamte strzały, co mu siadały z tej autokampy.
Ruszał się jak bot. No ale oczywiste ponad wszelką wątpliwość to to nie było, <clears throat> szczególnie ta końcówka, gdzie tam ginął. Miał co prawda takie zagrania, że mu siadało, ale ja bym tu dał niewystarczające dowody. Wspomaganie pola widzenia też mi się wydaje, że nie. I inne zewnętrzne wspomaganie, nic tam nie było. Umyślne przeszkadzanie też nie. Według mnie za mało tego było, żeby go zbanować. Może akurat dobrze z autokampy gra. No z AWP też mu tam siadło, no ale spodziewał się, słyszał kroki. To mogło być, że akurat mu siadło. No. Co do tej autokampy sam nie jestem pewien, ale no nie mogę też zbanować za nic, jeżeli nie mam 100% pewności. Także zostawimy tak. Czyli pierwszy uniewinniony, że tak powiem. Pierwszy uniewinniony. Także zobaczymy za tydzień kolejny Overwatch. Zobaczymy, jak tam pójdzie. Może znowu jakiegoś cheatera zbanujemy, bądź też nie. Zobaczymy. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie, czy był odpalony, czy też nie. Chętnie poczytam. Czasami też się można pomylić, ale to jednak nie będziemy też banować po jednym strzale w głowę. Także dziękuję wam za oglądanie. W tym tygodniu live'y będą o godzinie 17 znowu. Także widzimy się. Trzymajcie się. Do następnego.